Ja, muzy- ja muzyki nie mam za pracę, to znaczy e, to jest praca, ponieważ to jest mój chleb. Ja nic innego specjalnie.
Ostatni pamiętnik Stanisława Sojki przed śmiercią był jak zaklęta księga, w której każda linijka drżała ciężarem niewypowiedzianych słów i ukrytych emocji. Nie było w nim krzyku ani dramatycznych deklaracji, lecz właśnie ta cisza pełna napięcia i niedopowiedzeń sprawiała, że rodzina i przyjaciele nie mogli powstrzymać łez. Sojka od dłuższego czasu zmagał się z czymś niewidzialnym, co powoli przejmowało kontrolę nad jego codziennością. Były dni, kiedy jego dłonie drżały tak mocno, że nie mógł utrzymać długopisu, a mimo to zmuszał się, by kreślić kolejne zdania. Były też chwile, gdy nagle milkł w środku rozmowy i patrzył w pustkę, jakby widział coś, czego inni nie byli w stanie dostrzec. Zapisy w pamiętniku stawały się coraz bardziej niespokojne. Litery coraz mniejsze i jakby uciekające ku krawędzi kartki, czasem przeplatane dziwnymi symbolami, które wydawały się mieć znaczenie jedynie dla niego. W codziennym życiu coraz częściej gubił przedmioty, odkładał je w najbardziej nietypowych miejscach. Jakby podświadomie próbował zostawić po sobie ślady niewidzialnego labiryntu, którego nikt inny nie mógł odczytać. Bliscy obserwowali, jak jego twarz przybierała coraz bardziej zamyślony wyraz, a w spojrzeniu pojawiała się mieszanina bólu i czegoś nieuchwytnego, co budziło niepokój i przyciągało uwagę. Każdy wpis w pamiętniku niósł ze sobą coraz silniejsze poczucie zbliżającego się końca, choć sam autor unikał bezpośrednich słów o chorobie, zamiast tego pisał o nocach wypełnionych ciężkim oddechem, o chwilach, gdy serce zdawało się bić nierówno, o dziwnym uczuciu ciężaru spoczywającego na klatce piersiowej. Wspominał też o nagłych zawrotach głowy, które dopadały go w najmniej spodziewanych momentach, zmuszając do podparcia się o ścianę czy stół. Pamiętnik stawał się nie tylko zapisem codzienności, lecz również kroniką walki z niewidzialnym przeciwnikiem, którego nie chciał nazwać. To, co najbardziej poruszyło rodzinę i przyjaciół, to nie były suche opisy, lecz nagłe zmiany w jego zachowaniu. Raz wybuchał śmiechem, bez powodu, innym razem trwał w milczeniu przez długie godziny, unikając kontaktu wzrokowego, a potem znowu wracał do pisania, jakby walczył z czasem, by zdążyć zostawić po sobie jak najwięcej. Z kart pamiętnika przebijała się zarówno tęsknota, jak i dziwna, pogodna rezygnacja, która jedynie potęgowała dramat sytuacji. Rodzina i przyjaciele wybuchnęli płaczem, gdy ostatnie strony pamiętnika zostały odczytane.
Bo w każdej linijce słyszeli jego głos, czuli jego obecność i widzieli człowieka, który odchodził w ciszy, zostawiając po sobie echo uczuć zbyt głębokich, by można je było w pełni pojąć. Pamiętnik stał się świadectwem nie tylko choroby, ale i niezwykłej siły, z jaką Sojka zmagał się z codziennością, która coraz bardziej wymykała mu się spod kontroli. Pamiętnik Stanisława Sojki otwierał się niczym rana, która nigdy się nie goiła, a jego pierwsze słowa, po długiej ciszy, były jak uderzenie ciężkiego oddechu w pustym pokoju. Pisał, że choroba, którą nosił w sobie od miesięcy, a może i lat wreszcie, otrzymała nazwę. Lekarze określili ją jako postępujące stwardnienie zanikowe boczne i od tej chwili każde jego zdanie było świadectwem ciała, które powoli odmawiało posłuszeństwa. Początkowo były to tylko drobne symptomy, ledwie zauważalne drżenie mięśni dłoni, trudność w utrzymaniu filiżanki, kawałek chleba upadający z rąk, lecz później drżenie zamieniało się w sztywność, a sztywność w niemoc. Opisywał dni, kiedy nogi odmawiały mu posłuszeństwa, stawały się jak z kamienia i choć mózg nakazywał im iść, ciało pozostawało nieruchome, jakby więzione przez niewidzialne łańcuchy. W pamiętniku powracały sceny codzienności przeplatane obrazami choroby śniadania, które kończyły się rozlanym mlekiem obiady, kiedy widelec wypadał z dłoni i pozostawiał plamę sosu na obrusie, wieczory, gdy próba napisania jednego zdania zajmowała mu godzinę, bo palce nie słuchały tak jak dawniej. Ale najboleśniejsze były chwile, w których głos zdradzał go coraz częściej. Opisywał, jak podczas rozmowy z synem nagle tracił dźwięk, jakby gardło ścisnęła niewidzialna dłoń. Zamiast słów pojawiały się jedynie szeptane sylaby albo przeciągłe pauzy, które rozdzierały serca najbliższych. W pamiętniku przyznawał, że najbardziej bał się tego milczenia, bo wiedział, że nadejdzie dzień, w którym nie zdoła już powiedzieć nic. Jego notatki przepełnione były opisami samotności nawet w obecności rodziny. Pisząc, mówił o spojrzeniach pełnych troski, które raniły go bardziej niż sam ból ciała, bo w każdym spojrzeniu dostrzegał odbicie własnej słabości. Pisał o dłoniach żony, które podtrzymywały jego głowę, kiedy nie miał siły jej unieść, o głosie córki, która czytała mu książki, gdy jego oczy odmawiały współpracy i litery rozpływały się w mroku, o wnuku, który przychodził i kładł zabawkę na jego kolanach, nie wiedząc, dlaczego dziadek już nie podnosi go wysoko do góry. Z każdym dniem pamiętnik nasycał się coraz silniejszym napięciem słowa, układały się w obrazy nocnych bezdechów, kiedy w środku nocy budził się, walcząc o oddech. Ciało szarpało się w poszukiwaniu powietrza, a on słyszał tylko przyspieszone bicie własnego serca.
W innych miejscach pisał o chwilach dziwnej euforii, nagłym napadzie śmiechu, który pojawiał się bez powodu, a zaraz potem nadchodziła głęboka cisza i spojrzenie utkwione w ścianie, jakby jego umysł znajdował się w innym wymiarze. Rodzina, czytając te słowa, czuła, jakby obcowała z kimś, kto powoli zanurzał się w ciemność, a jednocześnie z całych sił próbował zostawić po sobie światło. Było w tych notatkach coś niezwykle intymnego. Opis chwili, gdy nie mógł już samodzielnie przejść do łazienki i musiał prosić o pomoc, gdy syn podtrzymywał go pod ramię, a on czuł wstyd większy niż ból. Albo moment, kiedy podczas rodzinnego obiadu zamiast mówić, pisał na kartce pojedyncze słowa, które układały się w zdania pełne tęsknoty i żalu. W miarę jak choroba postępowała, notatki stawały się krótsze, słowa bardziej rwane, a litery drżące, jakby same walczyły o przetrwanie. Każda strona pamiętnika była jak krzyk zapisywany w ciszy pełnej napięcia, w której każdy, kto czytał te słowa, miał wrażenie, że uczestniczy w intymnym pożegnaniu. Pamiętnik w kolejnych stronach stawał się kroniką rozpadu ciała i równoczesnej walki o zachowanie resztek godności. Sojka coraz częściej notował, że budził się zlany potem z poczuciem, że jego własne mięśnie stają się wrogami. Drżały w nocy tak silnie, że prześcieradło falowało, jakby ktoś poruszał nim od spodu, a on sam leżał nieruchomo, bezradny wobec tej dziwnej wibracji. Pisał, że kiedyś jego kroki odbijały się pewnym echem w korytarzu, a teraz każdy ruch był jak ciężar wbity w stawy. Każdy dźwięk chodzenia zamienił się w szuranie przypominające dźwięk kamieni przeciąganych po podłodze. Jego ręce z czasem odmawiały prostych gestów. Pisanie stawało się udręką, więc używał ołówków o miękkim graficie, które łatwiej sunęły po papierze, ale litery wciąż skręcały się w dziwaczne kształty i kiedy rodzina później odczytywała te zapiski, widziała nie tylko słowa, ale i ślady bólu zamknięte w nierównych kreskach. Opisywał, że łyżka w dłoni stawała się jak żelazny ciężar, czasami zsuwała się i uderzała o podłogę, a dźwięk ten wywoływał w nim wstyd tak głęboki, że przez resztę posiłku milczał wpatrzony w blat stołu. Notował, że w lustrze coraz częściej widział twarz, której nie rozpoznawał, policzki, zapadające się oczy, otoczone cieniami usta, drżące w dziwnych tikach, których nie mógł opanować. Pisał, że bał się tego odbicia, bo wiedział, że z każdym dniem obraz będzie jeszcze bardziej obcy. Pojawiały się chwile nagłej utraty równowagi, kiedy upadał w kuchni, między krzesła, a jedyne co słyszał, to krzyk żony i płacz wnuczki stojącej w drzwiach. Sojka opisywał także, jak choroba odbierała mu powoli nie tylko ruch, ale i smak oraz zapach poranki, które kiedyś pachniały kawą, stawały się bezbarwne.
Posiłki traciły znaczenie, bo każdy kęs był walką z połykaniem. Coraz częściej krztusił się, a gardło odmawiało współpracy. W pamiętniku pisał, że czuł, jakby wewnątrz ciała ktoś zaciskał powoli imadło, że każdy łyk był jak przesuwanie kamienia przez wąską rurę. Jego emocje były równie zmienne jak objawy choroby. W jednej chwili płakał nad kartką papieru, pisząc o strachu przed porankiem, a w następnej kreślił słowa pełne spokoju, jakby pogodził się z losem. Opisywał, że cisza w domu potrafiła być cięższa od bólu, kiedy słyszał tylko tykanie zegara i własny spłycony oddech. Wtedy czuł, że cała rzeczywistość zwęża się do małego kręgu światła. Na biurku rodzina żyła jego cierpieniem na każdym kroku, żona, której dłonie drżały, gdy poprawiała mu kołdrę, syn, który udawał, że potrafi być twardy, ale w samotności chował twarz w dłoniach. Córka, która próbowała opowiadać historię z pracy, z nadzieją, że zwykłe słowa przywrócą ojcu choć na chwilę dawną codzienność. Nawet sąsiedzi zauważali, że w domu Sojków atmosfera zmieniła się w gęstą sieć smutku i czuwania. Najbardziej przejmujące były opisy nocne. Sojka pisał o godzinach, kiedy budził się i nie mógł poruszyć nogami, o momencie, w którym chciał się obrócić, a ciało leżało jak kamień. Wtedy jedynym dźwiękiem była pompa powietrza z urządzenia wspomagającego oddech, którego syczenie przypominało mu oddech obcej istoty, czuwającej nad jego życiem. Czasami w takich chwilach szeptał modlitwy, których nie był w stanie dokończyć, bo język odmawiał współpracy, a słowa zamieniały się w bezgłośne ruchy ust. Ostatnie fragmenty pamiętnika przepełniała walka między chęcią zostawienia śladu, a narastającą niemocą. Pisał coraz krótszymi zdaniami, często przerywanymi liniami, które nagle się urywały. Opisywał, że czuje, jak jego własny głos oddala się jak echo w tunelu, że myśli biegną szybciej niż dłoń potrafi je zapisać, a ciało staje się klatką, która więzi wszystko w środku. Rodzina, kiedy odczytywała te strony, wybuchała płaczem. Nie dlatego, że nie znała choroby, ale dlatego, że po raz pierwszy widziała ją oczami Stanisława, słyszała jego strach, czuła jego wstyd i samotność. Pamiętnik stał się dla nich nie tylko zapisem śmierci, ale także najintymniejszym świadectwem miłości, bo w każdej linijce ukryte było pragnienie, aby zostawić po sobie coś, co pozwoli najbliższym zrozumieć, że walczył do końca. W kolejnych zapisach pamiętnika pojawiały się obrazy codzienności, które nie były już zwykłymi chwilami, lecz bolesnymi próbami przetrwania. Sojka notował, że poranki stawały się coraz trudniejsze, kiedy wstanie z łóżka wymagało nie tylko pomocy, ale także odwagi, bo każdy ruch groził upadkiem. Pisał, że czuł, jakby jego ciało zamieniało się w ciężar ciągnięty przez ziemię i że każdy krok był jak przejście przez błoto, które wciąga coraz głębiej.
Opisywał, że dłonie odmawiały mu posłuszeństwa nawet przy najprostszych gestach, przy zapinaniu guzika koszuli, przy sięganiu po szklankę, przy próbie podniesienia telefonu. W chwilach, gdy próbował pisać, ołówek wysuwał się z palców i staczał się po podłodze, pozostawiając w nim poczucie, że traci kontrolę nad światem, który kiedyś był dla niego tak naturalny i prosty. W pamiętniku wyznawał, że najbardziej bolało go poczucie bycia ciężarem, że każdy uśmiech rodziny chował w sobie cień smutku. Notował też, że ciało stawało się coraz bardziej obce. Mięśnie napinały się bez jego woli, ramiona kurczyły się w dziwnych skurczach, a stopy sztywniały, tak że nie potrafił znaleźć wygodnej pozycji podczas snu. Pisał o nocach, w których przewracał się z boku na bok, ale nigdy nie znajdował spokoju, o godzinach, które spędzał, patrząc w ciemność, słuchając własnego nierównego oddechu i szumu aparatu wspomagającego. Najmocniejsze były opisy momentów, w których, w których tracił głos, kiedy chciał coś powiedzieć, a język plątał się i słowa zamieniały się w niezrozumiałe dźwięki. Wtedy sięgał po kartkę i długopis, próbując zapisać myśli, ale pismo było coraz bardziej niewyraźne. Rodzina często zgadywała, co chciał przekazać, a każde nieporozumienie rodziło w nim poczucie izolacji, jakby znajdował się za szybą, której nie da się przebić. Dom Sojków zmienił się w przestrzeń ciszy i czuwania. Każdy pokój niósł echo jego choroby. Kuchnia pełna była niedokończonych posiłków, filiżanek z niedopitą herbatą łyżek, które upadały na podłogę. Sypialnia pachniała lekami i olejkami, które miały łagodzić skurcze. Salon zamienił się w miejsce spotkań rodziny, gdzie wszyscy próbowali stworzyć choćby chwilę normalności, ale każde spojrzenie zdradzało ból i świadomość, że czas ucieka. W pamiętniku pisał, że najbardziej raniło go patrzenie na łzy najbliższych, które starali się ukrywać. Żona odwracała wzrok, kiedy pomagała mu wstać. Syn wychodził na balkon, by ukryć drżenie dłoni. Córka uśmiechała się sztucznie, by dodać mu otuchy, ale w oczach miała cień, którego nie dało się zmyć. Sojka notował, że te chwile były trudniejsze niż same objawy, bo czuł, że choroba dotyka nie tylko jego, ale całą rodzinę, oplatając ich życiem jak niewidzialna sieć. Opisywał też dziwne stany, które przychodziły niespodziewanie, nagłe napady śmiechu, które kończyły się łzami, dłonie zaciskające się tak mocno, że nie mógł ich otworzyć. Ciche jęki, które wydobywały się z gardła, gdy mięśnie szarpały się w bólu. Czasami pisał o dziwnym poczuciu, że jego ciało i dusza rozchodzą się w różnych kierunkach, że umysł pozostaje czujny, ale ciało tonie w ciemności. Najbardziej przejmujące były fragmenty, w których opisywał drobne gesty codzienności: wnuk, kładący mu na kolanach zabawkę, żona, gładząca go po włosach, córka trzymająca jego rękę w czasie wieczornego milczenia. W tych chwilach czuł, że życie, choć powoli gaśnie, wciąż ma sens, bo pozostawia w sercach najbliższych ślady miłości. Każda strona pamiętnika niosła ze sobą coraz silniejsze poczucie pożegnania, jakby każde zdanie było ostatnim. Każda linia drżała bólem i nadzieją, że choć ciało zawodzi, serce i pamięć zostaną w tych słowach, które rodzina odczyta, kiedy jego głos zamilknie. Ostatnie strony pamiętnika były coraz krótsze, litery coraz słabsze, aż w końcu słowa zaczęły urywać się w połowie zdania, jakby ręka nie miała już siły dokończyć myśli. Na jednej z ostatnich kartek pojawiło się zdanie pełne drżących liter. Jestem wśród was, choć milczę. To jedno wyznanie sprawiło, że rodzina, która zebrała się wokół stołu czytając pamiętnik, nie mogła powstrzymać łez. Żona trzymała zeszyt tak mocno, jakby bała się, że zniknie. Syn opierał głowę na dłoniach, córka płakała cicho, a wnuk patrzył w ciszy, nie rozumiejąc jeszcze, że to pożegnanie. Pamiętnik kończył się kilkoma liniami, które wyglądały bardziej jak ślady dłoni niż jak pismo. Jakby ostatnim wysiłkiem chciał pozostawić znak, że walczył do samego końca. W pokoju panowała cisza, w której każdy słyszał własne serce, a łzy płynęły bez kontroli, odczytane słowa stały się echem jego obecności, głosem, który powrócił na chwilę, by pożegnać tych, których kochał. Rodzina i przyjaciele płakali nie tylko z żalu, ale także z wdzięczności, że mogli trzymać w rękach ostatnie świadectwo jego życia, że każde słowo mimo bólu niosło miłość, która pozostanie z nimi na zawsze. Pamiętnik Stanisława Sojki nie był już tylko zapisem choroby, lecz pomnikiem uczuć, który na zawsze zamknął w kartkach echo jego duszy. Stanisława Sojki zakończył się ciszą, która miała w sobie coś więcej niż zwykłe milczenie. To była cisza gęsta od emocji, pełna wspomnień i ukrytych znaczeń. Każde słowo zapisane drżącą ręką stało się świadectwem życia, które powoli gasło, lecz nie chciało odejść w zapomnienie. Gdy rodzina i przyjaciele pochylali się nad ostatnimi stronami, czuli obecność Stanisława tak wyraźnie, jakby wciąż siedział wśród nich. Jego wyznania o strachu, o miłości i o nieuchronnym pożegnaniu niosły się w ich sercach jak echo, które nie gaśnie, łzy spływały po policzkach, a ból mieszał się z wdzięcznością, że mogli otrzymać od niego ten dar ostatnich myśli.
Pamiętnik nie był już zwykłym zapisem choroby, był pomnikiem uczuć i prawdy, którą Sojka zostawił po sobie. Był zwierciadłem, w którym każdy z bliskich zobaczył własne emocje i wspomnienia. Był też mostem łączącym to, co minęło, z tym, co pozostanie na zawsze. W ciszy, jaka zapadła po odczytaniu ostatnich linijek, każdy z obecnych zrozumiał, że choć ciało odeszło, to miłość, jaką pozostawił, przetrwa w nich i będzie żyła w każdej chwili wspomnień. Ostatni pamiętnik stał się dla rodziny i przyjaciół nie tylko źródłem bólu, lecz także siły, bo uświadomił im, że nawet w obliczu cierpienia można pozostać wiernym swoim uczuciom i walczyć do końca. Nie było w nim wielkich słów ani patosu, lecz była prawda tak głęboka, że wywoływała płacz i sprawiała, że serca biły szybciej. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce i chcesz być blisko kolejnych opowieści pełnych prawdy, emocji i ludzkiego losu, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij, subskrybuj i pozostań z nami, aby nie przegapić żadnej historii, która potrafi poruszyć do łez i przypomnieć, jak wielką wartością jest miłość i pamięć.